Jowisz to gazowy olbrzym o masie 2,5 raza większej niż masa wszystkich ośmiu innych planet Układu Słonecznego. Poza tym Jowisz jest niesamowicie piękny, z jasnymi efektami zorzy polarnej, błyskawic i burz. Najbardziej znaną burzą jest wielka czerwona plama. Średnica jej fali jest jak dwie planety Ziemię, a prędkość wynosi 500 km na godzinę. Jowisz ze swoim potężnym polem magnetycznym przyciąga nie mniej niż 79 satelitów. Z taką eskortą jest nazywany także królem planet. Gazowy olbrzym charakteryzuje się bardzo interesującą prędkością i trajektorią obrotu. Dzień tutaj trwa tylko 9 godzin i 55 minut, podczas gdy rok równa się prawie 12 ziemskim latom. Szybko i wolno jednocześnie.